Ręce, czekam na wiadomość od ciebie. Czekam na dobrą pogodę, drinki może i coś więcej. Słońce na zewnątrz. Rozkładam ręce, czekam na wiadomość od ciebie. Czekam na dobrą pogodę, drinki może i coś więcej. Słońce na zewnątrz parzy.
Siema, jeśli chcecie osiągnąć efekt jak na początku filmu, to dziś wam pokażę, jak to odtworzyć w prostych krokach. Wytłumaczę wam, co i jak, jak działają wtyczki. Wszystko robiłem w Reaperze, także najprostszym dla mnie programie. Dobra, pierwsze co, to jest autotune ustawiony na D minor, tak jak jest w bicie. Tonację możecie sprawdzić sobie na stronce, która wam tutaj się pojawia na ekranie. Albo wtyczką AutoKey. AutoKey 2, na przykład do Antaresa, od razu wam BPM wyskoczą. No to co, tutaj jest ustawione Retune Speed na szóstkę, Humanize na dziesiątkę. Pierwszą wtyczką, którą dałem tutaj, to usuwa reverb z pomieszczenia, pogłos. Dałem tutaj na 24.5. Następną rzeczą, jaką zrobiłem, jest wycięcie do 107 Hz.
Są wakacje, mam rację.
Tak to brzmi.
Rozkładam ręce, czekam na dobrą pogodę.
Drugą rzeczą to jest wycięcie dynamiczne 176 Hz. Tak to brzmi.
Rozkład. Czekam na
No jest to takie zamulenie. Wyciąłem 3 dB dynamicznym. Potem wyciąłem 363 Hz, 4 dB. Tu jest taka częstotliwość.
Czekam na
Następną częstotliwością, jaką wyciąłem, to jest 825 Hz.
Czekam.
Nie podobała mi się ta częstotliwość, ale tutaj lekkie wycięcie 0,90 dB. Następne
Czekam na dobro.
jest 1361 Hz. Słyszycie, co tu się dzieje.
Czekam na
I ostatnią tutaj w equalizerze jest 2200.
Rozkładam. Czekam na
Wycięte normalnie. Następnie Sufi, który używam w każdym projekcie, jest na presecie. Clean up. No i co, ja tutaj zmieniłem tylko to pokrętełko, dałem trochę mniej i tak to brzmi.
Rozkładam ręce, czekam na wiadomość od ciebie. Czekam na
To jest bardzo fajna wtyczka, która usuwa nam takie częstotliwości, których ręcznie trudno by było wyłapać. Następną rzeczą, jaką tutaj używam, to jest kompresor CLA 3A. No jest ustawiony tutaj na lekką w sumie kompresję.
Rozkładam ręce, czekam na wiadomość od ciebie. Czekam na
To są minus 2 dB, więc to jest lekka kompresja, ale wyrównuję, bo tutaj jak widzicie mam tu nagrane, jest to trochę chujowo. No trzeba to zrównać, nie? Następną wtyczką jest tutaj RVox, też kompresja minus 6.8 i output zmniejszony do minus 0.7.
Słońce na zewnątrz parzy,
Może wam pokażę, jak brzmi to teraz.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie,
A jak bez tych kompresorów.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt tego.
Także te wtyczki dużo dodają. Dobra, następną wtyczką jest to SSL Channel Stereo. Tutaj, jak widzę, zrobiłem podbicie 6400 Hz o 2,8 dB w górę. A tu jeszcze ściąłem, widzę, 80 Hz. Tutaj mamy podbicie jeszcze 3 dB.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni.
Taką częstotliwość podbijam. Wraz z wszystkimi wtyczkami, które tutaj dodaliśmy, brzmi to tak.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt tego nie zauważy.
Następnie de-esser na minus 14,9.
Słońce na zewnątrz parzy,
Ja staram się go ustawić, żeby dochodziło do minus 3.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni.
Następną wtyczką jest tutaj saturacja, delikatna 2.16. Saturacja London. Ona fajnie saturuje właśnie głos.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt tego nie zauważy. Bo dziś
Następną wtyczką jest Saturn 2 od FabFiltra, jest na presecie. No i tutaj z tego, co pamiętam, zmieniłem trochę drive'a oraz podbiłem tutaj o 0.16. Miksu nie zmieniałem.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt tego nie zauważy. Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie.
Fajna ta jest wtyczka, dodaje takiego ciepła właśnie. Następnie dodałem tutaj Fresh Air.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt tego nie zauważy.
Dodaję właśnie Fresh Air, ja bardzo lubię, polecam. Fajnie dodaję, ale też dodaję te eski, taki piasek ogólnie, nie? Także po nim tutaj de-esser wlatuje.
Słońce na zewnątrz 30 stopni, bo dzisiaj pierdolę.
Usuwa te eski, tutaj jest ustawiona częstotliwość od 8000 Hz do 16. Pamiętajcie, żeby dawać tu oversampling.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt tego nie.
I tak to brzmi właśnie z wtyczkami, które pokazałem wam, a tak bez.
Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt.
Także mi się wydaje, że jest dużo tutaj poprawy. Następne co? Są podbitki. Podbitki jest przekopiowany ten sam chain, ale dodany tylko jest Echo Boy o 11 na 11.9. Echo Time. Pamiętajcie, żeby tu ustawić BPM-y, bo inaczej to nie będzie się w ogóle zgrywało. No i przejdźmy do wysyłek, bo wysyłki tutaj mamy echo. Pierwsze co, to dałem chorusa na echo, nałożyłem. Potem ściąłem tutaj trochę góry, trochę Dosyć dużo dołu, żeby było lepsze takie,
Czekam na wiadomość.
jakbyśmy stali dalej jakby od tej osoby. No i co, tutaj jest na 100%, tutaj ustawiony jest preset ping pong, żeby słuchać było na lewo i prawo. Tutaj jest udany preset master tape zamiast studio. No jest na 1/4 ustawione, feedback na 0.08. Następnie jest reverb. Reverb to jest ambience. Jedyne co zrobiłem, to ściąłem tylko tę częstotliwość z tego reverba, bo mi się nie podobało. Tak trzeszczało. No i dodałem tylko normalny preset, nawet tu nic nie zmieniałem. Dosłownie tak jak się plugin dodaje, tak zostawiłem, ściszyłem i fajnie to brzmi. W sumie tyle co ja tu robiłem. Zobaczcie, jak to brzmi z wszystkimi wtyczkami.
Ciebie. Czekam na dobrą pogodę, drinki może i coś więcej. Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt tego nie zauważy. Bo dzisiaj pierdolę konsekwencje. Wsiadłem w auto, czego chcieć więcej.
A tak bez.
Ciebie. Czekam na dobrą pogodę, drinki może i coś więcej. Słońce na zewnątrz parzy, 30 stopni w aucie, nikt tego nie zauważy. Bo dzisiaj pierdolę konsekwencje. Wsiadłem w auto, czego chcieć więcej.
No, jeżeli chcecie więcej takich poradników, to dawajcie znaka. Po Mix/Master odzywajcie się na IG, link w opisie. No i co, to by było na tyle. Jak chcecie więcej, to piszcie pomysły w komentarzach, kogo by tutaj odwzorować.